Cześć!
Cześć!
Dzisiaj zaprezentujemy Wam nowy komplet w nowym kamuflażu
W tkaninie bawełnianej, idealnej w sumie na cały rok, bo nadająca się na spodnie, na kurtki, kamizelki. I tutaj mamy właśnie taki przykładowy komplet składający się z trzech elementów. Z kurtki, z kamizelki i ze spodni.
z dużą ilością i z rozwiązaniami takimi, które nam mogą być potrzebne w takim właśnie komplecie.
Kieszeni.
Pokażemy Wam, opiszemy po kolei, co tutaj jest.
Jak wygląda, tak. Czyli tutaj mamy tak, zapięcie na zamek, kurtkę, kieszonki na rzep odstające, jedna i druga taka sama. Na dole mamy podwójne kieszenie, czyli dwa w jednym, czyli tutaj do ręki i z góry jeszcze wkładaną z góry, zapinaną na rzep.
I z drugiej strony mamy też to samo rozwiązanie. Szerokie, głębokie kieszenie.
Tak, w rękawach mamy rzep i gumkę. Tutaj możemy sobie dostosować do dłoni, dopasować. Tak, żeby
Tutaj mamy odcinane te karczki.
tak, takie trochę ozdobne.
Stójka wyższa. I z tyłu pokażemy.
Z tyłu na gładko też odcięcie jest tego karczka, tak jak z przodu. W pasie mamy od środka e, przeszycia, tak, pokażemy od środka.
Tutaj widać po prawej stronie przeszycie jest. Jest regulacja stoperowa taka tutaj z gumką.
Ze stoperem, z gumką możemy sobie dostosować.
Jak i również ta regulacja jest tutaj na dole w kurtce. Po drugiej stronie mamy też to.
Tak, i pokażemy teraz drugi, tą drugą część kompletu, czyli kamizelkę.
Czyli kamizelka. Kamizelka ma też dużo kieszeni, jak mówiliśmy, czyli dwie tutaj do góry.
Też na rzepy zapinana, odstające.
Tutaj mamy przygotowane, przyszyte rzepy miękkie.
Tak, na narzepki.
Czy tutaj imię, jakieś tutaj logo.
Logo. Z drugiej strony też.
Czyli tak, dwie do góry już mieliśmy opisane. Zostały tutaj jeszcze nam metalowe kółko.
A tutaj mamy karabinczyk.
Metalowe, solidne.
Tak, utrzymujące dobrze.
I kieszenie. Kieszenie tutaj są poszerzane w koło.
Takie odstające też.
Z drugiej strony jest również taka.
I tutaj z dodatkowymi jeszcze kieszonkami.
Dwie mniejsze. Też są poszerzane. A z drugiej strony jest inne rozwiązanie.
Też jest tutaj na zamek odpina-, odpinana. I jeszcze mamy taką szerszą kieszonkę na, naszytą na płasko.
I z tyłu pokażemy.
Z tyłu jest kamizelka gładka.
I pokaż jeszcze z tyłu mamy jeszcze taki kółeczko do zawieszki.
A z tyłu jeszcze mamy kółko metalowe. Kamizelka odpinana, w środku jest wykończona tutaj.
Siatką. Lekka kamizeleczka idealna na lato, na ciepłe dni.
I w komplecie mamy spodnie do pasa.
I mamy spodnie, tak, spodnie też z tej tkaniny.
Podwójne, szerokie, masywne szlufki. Guzik metalowy.
Tak.
Wiadomo, rozporek. <laughs> System nasz gumowy, rzepowy do pociaśniania, do regulacji.
Tak, tutaj do regulacji możemy sobie pociaśnić, poluźnić, jak nam nam odpowiada.
Dwie kieszenie tutaj do rąk.
Do, do ręki. Dwie kieszenie bojówkowe, boczne, tak, też są zapinane na rzep, odstające, jeszcze poszerzane na środku.
Boczne.
I z drugiej strony mamy taką samą kieszeń, odstającą, poszerzoną, głębokie.
Głęboka kieszeń, dużo możemy tutaj włożyć.
I na dole, tak,
E, zaszczypki jeszcze tu mamy na kolano, co nam ułatwia zginanie nogi.
spodnie, tak.
Obrócę się z tyłu.
I z tyłu mamy nogawki u dołu, poszerzane z zamkiem, czyli po rozpięciu nam się rozszerza nogawka, idealna na, wtedy na szerokiego, na dużego buta. I drugiej strony takie samo. Tak.
Czyli mieliśmy komplet trzyczęściowy. Kurtka, kamizelka i spodnie.
Przewiewny, na ciepłe dni i spodnie.
Pokażę jeszcze, założę na siebie kurtkę. Zaprezentuję się jeszcze Wam, jak to wygląda ładnie w kamuflażu w całości. Pozdrawiamy Was serdecznie. Do usłyszenia. Hej, hej!
Cześć!